Cała uwaga świata tylko Tobie należy się. Cała uwaga świata tylko Tobie należy się.
Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: to plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Kiedy słuchamy Słowa Bożego, to warto sobie nieustannie przypominać, że to Słowo jest żywe, że Bóg poprzez Kościół daje to Słowo jako słowo aktualne, nie jako słowo opowiadania historii, ale jako przesłanie, które przynosi nam dzisiaj wezwanie do tego, aby odkrywać żywego Boga. I ten dzisiejszy fragment z Ewangelii Świętego Łukasza mówi poprzez usta Jezusa, że to plemię jest plemieniem przewrotnym, bo nieustannie żąda znaku. I jako taki pewien dowód na to, że wszystko, co Bóg daje, jest wystarczające, przywołuje historię, przywołuje fakty z wydarzeń w historii Izraela, a właściwie też jako pewnego rodzaju naukę, i mówi o znaku Jonasza. Ciekawe, że wiele razy jesteśmy przekonani o tym znaku Jonasza, który też jest prawdziwy, ale ten znak, którym wspomina inny synoptyk i mówi o tym, jak Jonasz był 3 dni w brzuchu wielkiej ryby, tak Syn Człowieczy będzie we wnętrzu ziemi, że to jest ten znak. Ale święty Łukasz mówi, nie, tym znakiem Jonasza jest ten moment, kiedy Jonasz idzie przez Niniwę, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, i zaczyna wzywać do nawrócenia, zaczyna głosić słowo, pokazując grzechy, pokazując przestępstwa mieszkańców Niniwy. Mówi, Bóg patrzy na to wszystko i Bóg zaprasza do tego, żeby porzucić to, co złe a wybierać to, co jest owocem spotkania Jego prawdziwej mądrości. I Jezus mówi, to jest ten znak, który przychodzi do was dzisiaj. Więcej. To, co mówię dzisiaj do was, jest jakby znakiem o wiele bardziej potężnym, bo tu jest coś więcej niż Jonasz, pokazując na siebie. I to samo odnosi się do tego przywołania królowej Saby, która przybyła z południa, żeby słuchać mądrości Salomona. Ona usłyszała w swoim królestwie o tym, że jest ktoś, kto posiada ten niesamowity Boży dar mądrości, i ona porzuciła całe swoje królestwo, wzięła ogromne bogactwo, aby tylko przekonać się naocznie i doświadczyć mądrości Salomona. Możemy o tym przeczytać w księgach Starego Testamentu i możemy dostrzec, że właśnie ta gotowość szukania mądrości Boga, ta gotowość uwierzenia też w tę mądrość Boga, który przychodzi do nas, jest tym słowem, które przemienia życie. Że ona doświadczona tą mądrością Salomona wróciła do swojego królestwa i nie znamy dalej jej historii, ale to, co nam podpowiada intuicja, to to, że to spotkanie zmieniło jej życie. I dzisiaj Ewangelia mówi, ale tu jest coś więcej niż Salomon. I teraz, kiedy słuchamy tego słowa, to dzisiaj słyszę w swoim sercu, że co? Że na podobieństwo tego plemienia, o którym mówi Jezus, ja nieustannie żądam znaków. Każdego dnia oczekuję, że Bóg potwierdzi to, że jest Bogiem w moim życiu, dokonując rzeczy, które wydają mi się dla mnie ważne. Ja czekam na Jego znaki. Ja czekam, że rozwiąże mi problem, że da mi jakieś światło na trudności, które przychodzą, że będą się działy jakieś rzeczy, które uważam, że powinny się dziać, bo według mojej koncepcji są dobre. I ja każdego dnia wiele razy oczekuję na znaki. Wiele razy się nie opieram o słowo, o ufność wobec tego słowa, o przyjęcie tego słowa do swojego życia. Tylko mam pragnienie, żeby Bóg nieustannie potwierdzał to, że mnie kocha, że Mu na mnie zależy, realizując no właśnie te znaki, które wydają mi się niezbędne w moim sercu.
I dlatego to słowo jest dla mnie dzisiaj żywe, bo ono stawia mnie wobec tego przesłania Ewangelii i pyta się mnie, czy ja naprawdę potrzebuję większego znaku niż Jego słowo, które zostaje do mnie wypowiedziane, czy ja potrzebuję większego znaku niż to doświadczenie Słowa Bożego, które przychodzi i dotyka mojego serca? Czy to nie jest tak, że właśnie to moje twarde serce w plemieniu żmijowym jest tym sercem niedowiarka, tego człowieka, który zawsze oczekuje na coś więcej, specjalniej, wyraźniej, żebym miał absolutną pewność działania Boga. Ale życie pokazuje, że nie ma czegoś takiego jak absolutna pewność, że wiara jest czymś nieustannie się stającym, tym dziełem, które staje się każdego dnia i każdego dnia ma nowe oblicze, nowy smak. I tak naprawdę przyjmując właśnie tę prawdę każdego dnia, odkrywając Boga w dzisiejszej mojej codzienności, w spotkaniu z Nim teraz, mogę wchodzić w tę pewność i w ten znak Jonaszowy. Usłyszeć Boga teraz. I to wystarczy, bo mamy tylko jeden dzień. Ten dzień, w którym możemy Boga spotkać, Nim żyć, doświadczać i głosić. Jutro nie wiemy, czy będzie dla nas. Dlatego to jest ten pokarm na jeden dzień. Doświadczyć Boga dzisiaj, zaufać Jego Słowu, zaufać temu, że to, co nam dzisiaj obwieszcza, wystarczy, żeby Nim żyć, żeby Nim oddychać i żeby Go przepowiadać. Amen.
Stopy Twe, wszystkie korony, wszystkie bożki rzucamy pod stopy.